Ależ przed nami futbolowe widowisko. Przyszło nam trochę czekać na ten mecz, ale w końcu nadszedł czas starcia tych ekip. Tu Marsylia. Witamy z okazji dzisiejszego meczu na Orange Velodrome. Cieszymy się, że będziemy wspólnie oglądać mecz i razem spędzimy ten piłkarski wieczór. Ja nazywam się Tomasz Smokowski, a wraz ze mną Jacek Laskowski. Dziś mamy dla Państwa starcie drużyn z francuskiej Ligue jeden. Olympique Marsylia zmierzy się ze Strasbourgiem.
Muszę powiedzieć, że ciekaw jestem przebiegu tego spotkania. Liczę na to, że obie ekipy postawią na otwartą, ofensywną piłkę i nie zabraknie bramek.
Le numéro vingt-trois, Pierre-Emile Højbjerg. Et le numéro vingt-cinq, Adrien Rabiot.
Match. Bonne chance. Joue bien. Merci. Merci à toi. Chance, hein. Salut. Bon courage. Un beau match. Match. Salut. Bonne chance. Salut. Bonne chance. Merci. Bonne chance. Merci. Salut. Bon match. Bonne chance, les gars. Merci. Bon match. Bon, bon courage.
Tak oto prezentuje się dzisiejsza jedenastka Olympique Marsylia. Zespół zagra ustawieniem jeden cztery pięć jeden, ale w ofensywnym wariancie.
Tak jest, popularna taktyka we współczesnej piłce i trzeba pamiętać, że nie jest to typowe granie na jednego wysoko ustawionego napastnika, który musi sam walczyć z całą obroną rywali. Na pewno dostanie on solidne wsparcie z pomocy, gdy już piłka znajdzie się na połowie przeciwnika.
Skład Strasburga na dzisiejszy mecz wygląda następująco. I chyba ustawieni będą w ramach klasycznego jeden cztery cztery dwa.
Dwóch środkowych pomocników to więcej możliwości w środku pola, ale i kłopoty, jeśli nie mają jasno zdefiniowanych kompetencji. Do tego dochodzi efektywność gry skrzydłami, które tutaj mają blisko do partnerów i są po prostu włączone w krwiobieg drużyny.
Diarra. I obrona teraz ograna. Ale jednak na kimś innym ten atak się zakończył. Mason Greenwood. Rabiot ma piłkę. Świetne, prostopadłe podanie. Czy to będzie dobry strzał? Znakomita interwencja. W takiej chwili zawodnik pewnie dałby wiele, żeby cofnąć czas i podjąć inną decyzję.
No cóż, nie da się ukryć, że to nie był strzał życia, ale pewnie pomyślał, spróbuję uderzyć, co mi szkodzi.
Ależ niesamowity przechwyt na połowie rywala. Kardynalny błąd w tyłach. Doszedł do tej piłki, będzie groźnie. Bramka! Świetny początek! Teraz trzeba pójść za ciosem.
No i widzimy, że ich dotychczasowa gra się opłaciła. Grają dobrze, dominują, a teraz zdobywają bramkę.
Prowadzą zatem jeden do zera.
Le numéro vingt-cinq, Adrien Rabiot.
Diarra. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. I to tyle z tej akcji. I przy piłce Marsylczycy. Teraz Rabiot. Obrońca teraz ekspediuje piłkę byle dalej. I tym zdecydowanym wejściem odbiera mu teraz piłkę. Murillo. Højbjerg. Højbjerg. Teraz może być groźnie. Højbjerg. I co teraz? Na pewno chciał zagrać inaczej. Pewnie obroniony ten strzał.
Takie uderzenie główką to bułka z masłem dla klasowego bramkarza.
Murillo. Może być ciekawie. Świetne ustawienie i przerwanie akcji tym przejęciem. Uwaga, jak Marsylczycy wykorzystają miejsce na skrzydle. Dobra interwencja, przytomne zachowanie w polu karnym.
Attentif ancien. Merci de nous signaler le moindre colis ou comportement suspect.
I teraz gracze Olympique Marsylia ruszają z akcją ofensywną, ale zablokowany ten strzał.
Musi to wykorzystać! I broni bramkarz! Coś niebywałego! Czy zdecyduje się teraz na strzał? Ależ teraz zmarnowana szansa. A mogliśmy mieć dwubramkowe prowadzenie.
Zawodnik nie może uwierzyć, że to nie wpadło. W sumie my też nie. Ciekawe, czy to się nie zemści. W ostatnim kwadransie drużyna miejscowa całkowicie zdominowała grę. Już prowadzą jednym golem, ale najwidoczniej to ich nie zadowala, bo ciągle prą na bramkę rywala i stwarzają sobie kolejne okazje. Dokończymy później, bo jest groźnie.
Jest gol! Tak, teraz odskakują na dobre!
Teraz możemy jeszcze raz przyjrzeć się ostatniej fazie tej akcji bramkowej. No właśnie, to była dwójkowa akcja i można było sobie wybrać, kto umieści piłkę w siatce. Bramkarz bezradny, słowem, to musiał być gol.
Le numéro vingt-trois, Pierre-Emile Højbjerg.
Diarra. Bez problemu odbierają piłkę. Adrien Rabiot. Mają teraz dobrą okazję na kontratak. Mbemba. Brawo! Skuteczne wejście i ma piłkę. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Okazja może być groźnie. Oj, mogą tego pudła potem żałować.
To nie koniec meczu, ale z taką skutecznością nie będzie im łatwo odrobić dwubramkowej straty.
Ależ świetnie ułożyła się gospodarzom ta pierwsza część spotkania.
Dwie bramki przewagi dowodzą, że przygotowania były dobre i rywal niczym ich nie zaskoczył.
Sędzia może sięgnąć po kartkę w tej sytuacji. To zdecydowanie było zamierzone. Sędzia wyciąga żółtą kartkę.
Tak, trudno mówić o pomyłce.
Doskonale się ustawił. Wybijają piłkę poza boisko. Świetna teraz gra we własnym polu karnym.
Adrien Rabiot. Mason Greenwood. Balerdi. O, może być groźna akcja. I strzał na bramkę. Jeszcze mogą szukać dobitki. No jednak nic z tego nie będzie. Ależ doskonała sytuacja. Ależ obrona teraz.
Wydawało się, że to musi wpaść.
A teraz czas na przerwę. Arbiter zakończył pierwszą połowę. Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami czterdzieści pięć minut emocji. Niezła próba górnego podania. Dobrze odczytane intencje. Niebezpieczeństwo zażegnane. Diarra. Przerwał atak rywali. Prostopadłe zagranie teraz. Będzie niebezpiecznie. Piąstkuje. Niebezpieczeństwo oddalone. Może być groźnie. Niska piłka w pole karne. Obrońca na posterunku oddala zagrożenie.
Statystyki nie kłamią, gdy ma się tyle okazji, musi to zaowocować bramkami. Mają wyraźną przewagę, narzucają swoją grę i ostrzeliwują przeciwną bramkę. Stąd taki jednostronny wynik na tablicy.
Świetne ustawienie i przerwanie akcji tym przejęciem. Blokuje, ale muszą szybko wyjaśnić sytuację. A i piłka leci daleko od bramki. Nie przyłożył się do tego strzału.
Szkoda, bo na pewno dałoby się to wykonać lepiej i może byłaby z tego strzału jakaś korzyść.
Mbemba. Piłka krąży między nimi. Nie spieszą się nigdzie teraz z atakiem. Greenwood przy piłce. Mason Greenwood. Jest strzał. Wyjaśniona sytuacja. Dobra interwencja w bramce. A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Szybkie teraz wznowienie gry. Wow, świetna interwencja. Było już groźnie. No i szykuje się tutaj niebezpieczny kontratak. Zdecydowanie, ale czysto.
Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. Uderza na bramkę! Bramkarz robi swoją robotę, ale akcja trwa. Ależ teraz broni. Wydawało się, że jest bez szans.
Wykazał się najwyższym kunsztem. To naprawdę była bardzo trudna do obrony sytuacja.
Dobrze wybija, już po zagrożeniu. Odbiór, mucha nie siada, rywal bez szans. Mbemba. Mbemba. No i teraz Marsylia ma sporo miejsca w bocznej strefie boiska. Ale nic z tego nie będzie. Dobra gra w obronie. Przerwana gra i rzut wolny, ale bez kartki. Sędzia wyciąga żółtą kartkę.
Tak, trudno mówić o pomyłce.
Mają teraz out. Uwaga, mocny pressing. Mbemba. Spokojnie rozgrywają teraz piłkę między sobą. Zostało dwadzieścia minut do końca tego meczu. Uwaga, górą teraz podanie. Łatwo teraz odjeżdża obrońcy. Uwaga, groźnie! Pewna interwencja, brawo. Zagrywają teraz krótko, bez dośrodkowania. I teraz obrońca wyjaśnia sytuację po wrzutce. Wciąż jest przy piłce. Czy zaryzykuje indywidualny rajd? Szansa na kontakt? Nie, jak się goni wynik, to nie można marnować takich sytuacji.
Tak, a była to świetna okazja, by wrócić do gry.
Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Dobra interwencja, rywal bezradny. Greenwood przy piłce. Mogą ruszyć z kontratakiem. Zobaczmy, jak to się rozwinie. Mamy gwizdek, było przewinienie. Gra będzie wznowiona od rzutu wolnego.
No, takie strzały głową może bronić cały dzień.
Ani chwili zawahania i zatrzymuje piłkę przed linią bramkową.
Mason Greenwood. I będzie wznowienie gry z rzutu wolnego, ale bez kartki. A teraz decydują się na korektę. Posyłają do boju gracza ze świeżymi siłami. Valentin Rongier. Piłka w pole karne, ma tam kto wykończyć. Na pewno chciał zagrać inaczej. Świetnie teraz zablokowany. Znowu staje na linii strzału. Świetny blok. Nic z tego nie będzie. Rywale próbują odebrać mu piłkę, ale on sobie z nimi radzi. A więc już wiadomo, jeszcze dwie minuty będziemy oglądać zmagania na boisku. Może teraz znajdą tutaj lukę. Broni teraz strzał, ale tutaj ciągle będzie groźnie. Mecz dobiega końca i ekipa gospodarzy dopisuje sobie dzisiaj trzy punkty.
Drużyna zapisuje na swoim ligowym koncie trzy punkty za pewne zwycięstwo dwiema bramkami. Dobra robota.
Nie był to raczej występ, z którego można być zadowolonym. Tego ofensywnego włączania się do gry było zdecydowanie zbyt mało.
Nie była to specjalnie porywająca gra, ale nie da się zawsze być u szczytu formy. Jednak to wystarczyło, bo mają zwycięstwo.